Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Godzina ósma zero zero i czterdzieści cztery sekundy. Anna Derewienko, Marek Jakubiak, Jacek Liziniewicz. Anna Derewienko nie skomentowała przed przerwą, bo tłumaczyła nam przed, po godzinie siódmej, na czym polegają meandry języka niemieckiego, a w zasadzie kolegom z Wirtualnej Polski i z portalu Na Temat, których bardzo serdecznie pozdrawiamy, więc teraz rozpocznie, ale zanim rozpocznie, to jeszcze jeden materiał. To wypowiedź, ta wypowiedź w sumie trwała około trzech minut. My całej nie jesteśmy w stanie wypuścić, ale z trzyminutowej wypowiedzi wybraliśmy te trzy fragmenty, które są rozłożoną na trzy minuty informacją, że Donald Tusk w przeciągu ostatnich dni tak bardzo się napracował, że potrzebuje tygodnia urlopu.
Bardzo bym chciał, żeby to się nie zmieniło, to znaczy, żebym się nie zajechał. <laughs> Tak, to mają być dwa lata, a nie dwa tygodnie. Tydzień wakacji. Tydzień to jest mało na urlop, ale mi musi wystarczyć. Ale do końca roku powinienem odwiedzić wszystkie województwa i, i, i większość powiatów.
<laughs> Czyli taki to pożyje. Anna Derewienko.
Ja bym tutaj od razu chciała zwrócić uwagę na to, co mówiła pani poseł Anna Milczanowska teraz przy okazji konwentu PiS. Właśnie mówiła, że no niestety oni w tym roku <laughs> nie będą mieli urlopu, dlatego że są zajęci między innymi promowaniem <clears throat> Polskiego Ładu, także spotkaniami właśnie z, z wyborcami, z Polakami w różnych częściach kraju i ewidentnie była mowa o tym, no, że w tym roku urlop niejako wypada. Tutaj pan Donald Tusk ledwo przyjechał, już idzie na urlop, ale to znowu nic, nic takiego nadzwyczajnego, bo zważywszy na to, że na przykład pan Rafał Trzaskowski, który jest prezydentem Warszawy, a ciągle jest w trasie i tak naprawdę trudno go spotkać w Warszawie, no można po prostu tutaj wysnuć taki wniosek, że to jest po prostu pewna taka forma, no, że oni w ten sposób pracują po prostu w Platformie, że oni są, są jakby częściej ich nie ma niż są.
A to jest dobre, o tym nie pomyślałem. Ale to jest w ogóle dobre, to jest, to jest koncepcja bardzo ciekawa. Jacek Liziniewicz, jak na to patrzy, no bo też wiemy, że Donald Tusk zapowiada, że on na Campus Polska będzie chciał się wybrać i on trwa tydzień. No i to jest taki tydzień spotkań nad jeziorem i w ogóle każdy, kto zajrzy na stronę, w ogóle widzi, jakie to w ogóle jest fajny, taki wypoczynkowy, tygodniowy turnus. No więc będzie Campus Polska w sierpniu, teraz będzie tydzień. Dwa lata ma to wszystko trwać, to się też dowiadujemy, że w ogóle koncepcja polityczna Donalda Tuska opiera się na koncepcji dwuletniej, czyli za dwa lata on ma wygrać wybory, a co potem, to nikogo nie interesuje. No ale najpierw urlop. Jacek Liziniewicz.
Donald Tusk, gdy był premierem, pracował od po poniedziałku po południu, bo wtedy przy, chyba przylatywał do Warszawy, do czwartku, bo wtedy wylatywał z powrotem do Gdańska. Więc no cóż się dziwić, panie redaktorze, skoro pracował w weekend, to musi sobie teraz odebrać te dwa dni razy dwa. No, no to tak wychodzi tydzień, no, no, no to tak po prostu ten, ten człowiek pracuje. Rzeczywiście do tego nas przyzwyczaił, nic nowego zawsze tu, ale prawdziwym heroizmem jest to, żeby w sześć miesięcy dotrzeć do szesnastu województw. No to naprawdę, naprawdę to oznacza, że, że w ciągu sześciu miesięcy będzie co najmniej szesnaście spotkań.
Jest tylko jedno rozwiązanie.
Naprawdę, naprawdę no wziął się chłop ostro do roboty. No wydaje mi się jednak, że swego czasu, no jak są kampanie wyborcze, czy, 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 czy takie historie, no to to jest, do, że tak powiem, do pyknięcia w tydzień, no ale, no ale to, to, to już od, od
No ale żeby się chłop, przepraszam, żeby się nie zajechał, bo to jest takie powiedzenie, żeby się chłop nie zajechał, nie, nie mówi Donald Tusk, sam o sobie tak nie powiedział, ale powiedział, no żebym się nie zajechał. No przecież racja, no żeby się Donald Tusk nie zajechał. Marek Jakubiak, jak skomentuje, no te, te perspektywy, no człowiek się napracował, teraz człowiek musi odpocząć.
Tu mi się podoba to określenie kasta, dlatego że Platforma Obywatelska robi z siebie taką kastę i jak zauważycie w internecie i nie tylko, od roboty to jest ta część społeczeństwa, która w ogóle nie pojmuje, o co Platformie chodzi. Czyli ci niewykształceni, ci, co do kościoła chodzą i tak dalej, oni mają zarabiać na nich. A tu jaśnie państwo sobie będzie jeździło, mówiło o pracy i jak po prostu przerażenie budzi fakt, że jeżeli on w ciągu dwóch lat ma do większości województw dojechać, to ja nie wiem, w ciągu tych dwóch lat to on będzie rok na urlopie. Ale to jest moda, która dotyka również i Trzaskowskiego. To jest moda Platformy Obywatelskiej. Nie narobić się, a zarobić. Proszę Państwa, Nowak też jest przykładem właśnie takiego podchodzenia do Rzeczypospolitej. I, i prawdę powiedziawszy, Donald Tusk nie pojedzie nigdzie, dlatego że on będzie wszędzie spotykał się z takim antagonizowaniem, z, z takimi głosami sprzeciwu, I, a on nie znosi tego sprzeciwu, więc on nigdzie nie pojedzie, bądźcie spokojni, jak będzie jechał. Ja nie wiem, czy żeście zauważyli, nawet gdzieś tam stał w Gdańsku, czy gdzieś tam z tyłu gość stał w niemieckim hełmie. No to to są te przykłady, przykłady takie, które wykończą Tuska po prostu. Zachęcam wszystkie prawe osoby do czynnego brania udziału w życiu internetowym, bowiem widzę wyraźnie, jak wielką kampanię internetową robią protuskową w internecie. Musicie się, musimy wziąć się za robotę.
Jedno jest pewne, dyskusja pod hashtagiem Jedziemy w tej sprawie gorąca, więc wszystkich Państwa pozdrawiamy, oczywiście wszystkich internautów, którzy w tej dyskusji biorą udział. Babskim Okiem jest takie konto twitterowe, widzieliśmy przed chwilą Wpis z tego konta. Trzydniowy dzień pracy, a dla innych wydłużony wiek emerytalny. No, jednak jakaś równowaga w, musi być. Dobrze, wspomnę, możemy tego tweeta? Tak, to możemy jeszcze raz pokazać tego tweeta. Pokażmy bardzo dobrze, o właśnie, babskim okiem. Tusk to pracuś roku, trzy dni pracy, tydzień urlopu dla reszty Polaków, wydłużony wiek emerytalny. Hashtag jedziemy. Zapraszamy do komentowania pod hashtagiem jedziemy. Dobrze, Aleksander Kwaśniewski kiedyś wypowiedział się w sprawie całej ekipy Donalda Tuska, bo jednym z członków tej ekipy za chwilę będziemy mówić, ale najpierw takie, takie wprowadzenie, stare Polaków rozmowy.
No, wtedy się pamiętaj, że na czele tego pół tego rządu stoi facet mściwy, który jest wyjątkowo mściwy. Jest rudy i mściwy. Kanalia nawet bym powiedział.
Jak tu takie nastroje są między tuzami lewicy, to ja słabo widzę tą zjednoczoną opozycję, jeśli się panowie tam nie poprzepraszali. Dobrze, to w takim razie co w sprawie Sławomira Nowaka wczoraj pokazała prokuratura? Bardzo proszę i będziemy za chwilę komentować.
Żądanie
Jeszcze raz, spokojnie, tak. Sławomir Nowak, wczoraj prokuratura, materiał o właśnie.
przyjęcie korzyści majątkowych w kwocie sześć i pół miliona złotych, żądanie przyjęcia korzyści w kwocie cztery i pół miliona złotych, a także płatna protekcja.
Prokuratura ujawniła dowody w sprawie Sławomira Nowaka. Pieniądze ukryte w skrytkach, odręczne notatki, jak dzielić łapówki, zeznania świadków, łącznie sto trzydzieści pięć tomów akt składających się na siedemnaście zarzutów, w tym zorganizowanie i kierowanie międzynarodową grupą przestępczą. Nowaka pogrążają współoskarżeni, w tym gdański biznesmen Jacek P. i były dowódca Gromu pułkownik Dariusz Z. To fragmenty ich zeznań.
Sławek opowiadał mi, że w rozmowie z Aleksandrem D. ustalili zasady współpracy i odtąd D ma się już kontaktować ze mną. Ta współpraca to miała polegać na tym, że N jako szef Ukrawtodor miał pomagać D, aby jego firma E wygrywała kontrakty. Ja miałem pośredniczyć w kontaktach między nimi, zaś korzyści majątkowe od D za to pomocnictwo miały iść przeze mnie jako opłata za doradztwo przy kontraktach.
Wiem również o tym, że Sławomir N., jak był ministrem w rządzie Donalda Tuska, to przyjmował korzyści majątkowe w zamian za zatrudnienie konkretnej osoby w zarządzie spółki Skarbu Państwa. Wiem, że taką korzyść N przyjął od Wojciecha T. dwukrotnie. Wiem to od samego T.
Śledczy zabezpieczyli cztery i pół miliona złotych, luksusowy samochód, dzieła sztuki i nieruchomość.
Leży mi to na sercu, ponieważ był moim podwładnym i, i uważam, że po prostu tak dalej być nie może. To jest sprawa między prokuraturą, sądem i, i Sławomirem Nowakiem.
Jacek Liziniewicz, komentarz.
No nie, Donald Tusk nie zna Sławomira Nowaka, to samo to jest przecież, jak on ma kłopoty, to jest to sprawa jego nie dotycząca, tylko dotycząca prokuratury i Sławomira Nowaka, to przecież jest to oczywiste.
Nie znam człowieka.
Znaczy, to bym tutaj wyróżniłbym w materiale i wyróżniłbym e, jakąś nagrodą roku Sławomira Nowaka w kategorii e, designerskie meble, e, jednocześnie łączące z gust, smak e, i funkcjonalność.
Funkcja.
E, myślę, że to
Ale bezpieczeństwo chyba nie do końca.
e, tak, ale oferta tam może być rzeczywiście szeroko zakrojona, można e, tam dla, od, od nastolatków po dealerów narkotyków. Myślę, że każdy, każdy na taki mebel się skusi. Polska to bardzo potężny kraj, jeśli chodzi o produkcję mebli, więc, więc myślę, że, że to może stać się eksportowym hitem.
Z którym oczywiście Sławomir Nowak nie ma nic wspólnego, bo jego obrońcy twierdzą, że to w ogóle nie są pieniądze Sławomira Nowaka, a fakt, że znaleziono tam ślady D N A Sławomira Nowaka na urządzeniach y, służących do y, pakowania i do przygotowania tych y, paczek z pieniędzmi do przechowywania, to jest kwestia po prostu y, złośliwości i na pewno ktoś po prostu to podłożył. Y, Marek Jakubiak, jak patrzy na oczywiście Donalda Tuska, który y, mówi, że w tej sprawie Sławomir Nowak jest po prostu więźniem politycznym.
No on się z tego wycofuje już pomału. Natomiast ja uważam, że to jest jeden z trzech powodów, dla którego Tusk wrócił w ogóle do Polski. I być może to jest teoria spiskowa, natomiast dopóki nie ma oficjalnie zarzutów postawionych, to jeszcze Tusk może walczyć o przejęcie władzy i to bardzo dynamicznie, chociaż rozbija tą teorię jego urlop, bo to by było dowód, to by był dowód na to, że on lekce sobie waży tą sprawę Nowaka. Proszę Państwa, to był jeden z powodów. Ja myślę, że tutaj należałoby jeszcze powiedzieć, dlaczego w ogóle Tusk wrócił do, do Polski. Według mnie są trzy powody. Jeden właśnie wymieniłem, drugi to jest Angela Merkel niezadowolona, sprawa z tyłu reparacji, żądań reparacyjnych i skupienia się pod sztandarem PiSu prawo, prawych organizacji partyjnych Europy w celu budowania normalnej Polski. No i oczywiście Hołownia, który zabiera elektorat, tlen polityczny Platformie Obywatelskiej i to będzie też jeden z priorytetów Tuska, zwalczenie Hołowni. Wczoraj Hołownia w Polsacie miał tą minę taką raczej, powiedziałbym, człowieka zatroskanego, śmiejąc się i szydząc z tego wszystkiego. Natomiast nie jest w dobrej sytuacji, dlatego że, tak jak powiedział Kwaśniewski, zdefiniował Tuska, taki właśnie Tusk jest i jest się czego obawiać, panie Hołownia.
No dobrze, to w takim razie odniesienie jeszcze Donalda Tuska do pytania, bo dziennikarz zadał mu pytania Sławomira Nowaka i muszę powiedzieć, że wśród tych kuriozalnych, memowych, internetowo-hitowych odpowiedzi Donalda, albo po prostu bekowych, bo to tak przynajmniej kiedyś się mówiło, no to ta wypowiedź o deszczu i odpowiedź na temat deszczu absolutnie prima sort. Przy okazji proszę zwrócić uwagę na wzrok byłej kandydat na prezydenta pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, która stoi tuż za Donaldem Tuskiem w momencie, kiedy ten mówi, że deszcz pada, co robi i gdzie spogląda. Małgorzata Kidawa-Błońska.
Mam pytanie odnośnie sprawy Sławomira Nowaka. Czy mógłby pan się ustosunkować do tych dzisiejszych informacji prokuratury?
Są dwie strony sporu, pada deszcz, no mam nadzieję, że dzisiaj już nie, ale pada deszcz i ten komentujący mówi, czy według pana pada deszcz? Tak. A jakie jest pańskie zdanie? I znajdźmy jakiś wypośrodkowany pogląd w tej sprawie. A ja mówię wam, otwórzcie okno i wyjrzyjcie.
No, otwórzcie okno i wyjrzyjcie. U Sławomira Nowaka znaleziono trochę lewej gotówy. Trochę zeznań jest, notatniki znaleziono. Testament napisał jeden z ludzi w to oskarżonych, że dzieła sztuki ma przekazać dziecku Sławomira Nowaka. No spójrzcie. Anna Derewienko.
Znaczy w ogóle jeśli chodzi o ten materiał dowodowy, to nie ukrywam, że te odręczne notatki, jak się dzielić tymi przejętymi pieniędzmi, no, znaczy w wyniku, w wyniku uzyskanych łapówek, no, no to, to jest hit generalnie, bo, bo, bo jednak no, jeśli ktoś już się takim procederem zajmuje, no to jednak wydaje mi się, że należałoby to troszeczkę lepiej opracować. Natomiast co do tutaj tej scenki rodzajowej, takiej typowo kabaretowej, o padającym deszczu i wzroku pani Kidawy-Błońskiej wznoszącym się ku górze, nie wiem, tak jakby rzeczywiście ten deszcz miał spaść, bo to tak można byłoby troszeczkę odebrać jako jakąś taką naprawdę nadludzką niemalże sprawczość Tuska. Znaczy generalnie, znaczy faktycznie te ich spotkania, te konferencje, te wszystkie wypowiedzi do dziennikarzy są rzeczywiście bardzo memotwórcze i wczoraj któryś z internautów napisał coś takiego, że Tusk jest feno... Chciał, chciał napisać fenomenem, ale ostatecznie wyszło mu fenomem. Ja to wychwyciłam i potem wielokrotnie jeszcze powtórzyłam, bo istotnie No, trudno mówić o nim jako o fenomenie, natomiast już jako o fenomenie, owszem.
Fenomen i prosimy o więcej wypowiedzi, które i więcej konferencji prasowych. Generalnie prosimy jak najwięcej, bo naprawdę no, programy takie jak program Jedziemy żyją z polityków, którzy wychodzą i długo mówią do publiczności, do dziennikarzy, transmitują to w internecie. Fenomeny powstają dzięki temu, więc namawiamy jak najwięcej. Panie przewodniczący, prosimy krótki urlop, może trochę skrócić, nie siedem dni, może sześć, może w trakcie urlopu jakieś konferencje prasowe, namawiamy naprawdę. Jacek Liziniewicz jeszcze w, w kwestii tego, te, tego, tego deszczu, e, chociaż może już Szymon Hołownia, bo tu już w zasadzie wszystko zostało powiedziane. Dwie wypowiedzi, sam Szymon Hołownia e, i Joanna Mucha na temat tego, co się w polityce dzieje w związku z aktywnością Donalda Tuska.
Z Rafałem Trzaskowskim nie rozmawiałem y, długo. Myślę, że nie, trudno jest mi ocenić, nie, nie prowadzę kajetu, nie, nie pisze, nie dzwoni.
To może teraz będzie okazja, jeśli jest trochę rozczarowany tym, no tak z grubsza pewnie pan pamięta.
No co ja mam zrobić?
Nie pisze, nie dzwoni?
Nie będę się narzucał. Nie mam natury stalkera.
A Kosiniak?
A z Kosiniakiem rozmawiamy dość często. Uważam, że...
Coś może z tego wyniknąć?
Ale w jakim sensie?
No myślę, że politycznym. No. Inny mnie nie interesuje.
E, nie wiem. E, to jest długa opowieść, znaczy to jest pewnie jeszcze długa droga, bo my musimy podejść pod realną datę wyborów. E, jak będziemy podchodzili, jak będziemy mieli realną datę wyborów, to wtedy będziemy siadać i się zastanawiać, jakie alianse są możliwe i w jakiej konfiguracji najlepiej te wybory wygrać.
Jacek Liziniewicz, Rafał Trzaskowski nie dzwoni, no ale teraz to Szymon Hołownia też nie będzie dzwonił. Teraz to się trochę zmieniło.
Nie dzwoni, nie pisze, rzeczywiście, rzeczywiście straszne rzeczy. Coś mi się wydaje, że Szymon Hołownia powoli do niego dociera, że taki powrót Donalda Tuska no, polaryzuje scenę polityczną po raz kolejny na PiS i Donalda Tuska, tym razem razem z Platformą Obywatelską. I w tej spolaryzowanej y, polityce nie ma szczególnie miejsca dla Szymona Hołowni, więc będzie musiał wrócić tam, skąd przyszedł, napisać trzydziestą czwartą książkę, trzydziestą piątą, dojść do czterdziestu, później do stu i zająć, i jakby zająć się czymś prostszym niż polityka.
Joanna Mucha, jej wypowiedź, bardzo proszę, bo to również związane bezpośrednio z zmianą na scenie politycznej po stronie opozycji. Bardzo proszę.
Postawienie takiej diagnozy, że w Polsce było wszystko świetnie przed dwa tysiące piętnastym rokiem, PiS przyszedł i wszystko zniszczył i teraz e, Platforma wróci i wszystko będzie świetnie, to nie jest dobra diagnoza. W dwa tysiące piętnastym roku PiS przyszedł i postawił dobre diagnozy, ale dał złe rozwiązania. Ja mam cały czas wrażenie, że Platforma do tej pory nie zrozumiała tych diagnoz, które wtedy stawiał PiS i w związku z tym cały czas chce robić to samo, co robiła w dwa tysiące piętnastym roku. Bycie w tym ciągłym zwarciu, w tym antypisowskim e, zwarciu nie daje szansy na wygraną.
Marek Jakubiak, komentarz.
Bo szanowna pani poseł, o koryto chodzi, o nic więcej. Platforma Obywatelska nie może żyć z pracy, ponieważ nie wie, co to jest praca. Oni uważają i twierdzą wręcz nawet, że są ideałami, które powinny rządzić Rzeczypospolitą, a wtedy wszyscy w Europie będą uważać, że Polska jest nowoczesnym państwem, takim powiedzmy świeckim, takim państwem, w którym Angela Merkel będzie dumna z Polaków i wtedy będziemy żyli w spokoju, w dostatku, Niemcy nam będą płacili pensje i będziemy wszyscy szczęśliwi. To tak Platforma
Dobrze, nawet jeśli nie będzie dumna, to niech chociaż będzie zadowolona. Anna Derewienko na koniec, bo już czas najwyższy, lądujemy. Anna Derewienko, jeszcze komentarz na koniec. Będziemy się powoli żegnać.
Z tego, co się orientuję, to pani Mucha wczoraj popełniła jeszcze jedną wypowiedź, taką mniej szczęśliwą o wzajemnym szczuciu i tam jakoś potem próbowała się z tego wycofywać, także, także widać, że już troszeczkę zaczynają się w tych zeznaniach gubić, bo generalnie ma wyjść na to, że no to PiS jest tą, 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 tą taką hejterską partią, no ale na razie niestety wychodzi to dla Platformy niekorzystnie, ponieważ w każdym wystąpieniu akurat pan Tusk potwierdza, że jest dokładnie odwrotnie.
Ktoś tam musi potrząsnąć tym towarzystwem, żeby jednak y, przypomnieli sobie, jak to wszystko miało być. Do zobaczenia. Dziękujemy bardzo. Lądowanie to był program Jedziemy, jedziemy dalej. Proszę zostać z nami z T V P Info.